Siema! To ja, Tomek, i jak to nagrywam, to jest 12:25 i 15 i 15 min i 15%, więc ja nie mogę zatrzymać. Ale i tak wam nie zdradzę, jakie mam e-maile, bo wy nie widzicie żadnych. Le, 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 le. Dobra, teraz włączamy Grey Bess. I zobaczcie, co to jest. Patrzcie, co to jest. Pierwsze za 700, za 750, za 800, za 850, za 900, za 950 i za 1000. Czyli mamy jednego gwarantowanego zadymiarza. Za trzeci poziom, za czwarty poziom, za piąty poziom, za szósty, za siódmy, za ósmy, za dziewiąty będę miał jednego małego boksa, za 11, za 12, za 13, za 14, za 15, za 16, za 17, za 18, za 19 i za 20, bo odblokuję. Najpierw zacznijmy od Alei Pucharków znowu. No i znowu jestem na innym koncie. Dobra, otwieram małą skrzynkę, nic w niej nie ma. Odblokujemy sobie. Teraz odbieramy sobie punkty do Karla. Teraz Big Box. Nie ma nic, szkoda. I Brock. B, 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 Brock. B, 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 Brock. Dobra, okej. Teraz idziemy tu. Gemy. Big Box. Z którego nic nie ma. Mała skrzynka, z której nic nie ma. Nic nie ma. Szkoda. Nie ma, szkoda. Rosa. Wow. Teraz mogę odblokować jakichś innych zadymiarzy. Pewnie będzie 5. No tak, wiedziałem.
Dajmy teraz do Rosy. Big Box. Nic. Mała skrzynka. Nic. Big Box. Nic. Klejnoty. Big Box znowu nic. Mała skrzynka nic. Big Box nic. I teraz kupujemy mega skrzynkę. To są emocje. I 5. Tak. A, tylko dwie postacie dostałem. Słabo. Zdobyłem tak dużo, a odblokowałem tylko jedną postać z skrzynek i jedną z alei, czyli w sumie dwie. No ja już kończę, słabo, bo z innego megaboxa coś dropnąłem. I nara.